Cześć! W tym tygodniu mam do testów Nissana Qashqai'a, a patrząc z perspektywy współczesnej motoryzacji, to bardzo ważny model. Dlaczego Qashqai jest tak ważny dla współczesnej motoryzacji? Bo to właśnie ten model w 2007 roku wprowadził na rynek segment, który teraz tak wszyscy ubóstwiają. Tak, to był pierwszy crossover na rynku. Natomiast pomimo tego, że auto ma bardzo bogate doświadczenie, bo na karku masz 14 lat, to mam wrażenie, że dopiero ta jego najnowsza generacja jest najlepiej dopracowana. Ale żeby nie być gołosłownym, no to oczywiście trzeba sprawdzić, co się zmieniło. Już na pierwszy rzut oka nie trzeba przekonywać, że zmiany są dość mocno zauważalne. Przede wszystkim nowy Qashqai wreszcie stał się jakiś. Ostre linie, odważne kształty i spójna wizja sprawiają, że przy najnowszej generacji mogę powiedzieć, że ten samochód coś w sobie ma. Nie jest to mój numer jeden na rynku, ale znacznie zyskał w moim rankingu crossoverów. Z przodu tak naprawdę jedyną częścią wspólną łączącą te dwie generacje jest charakterystyczna chromowana litera V na grillu, która w nowej wersji znacznie zyskała na rozmiarach. Z tyłu tych nawiązań jest już znacznie więcej, bo po prostu główny kierunek stylistyczny jest bardzo podobny. Czego nie mogę powiedzieć o stylistyce wnętrza. Krótko mówiąc, to zupełnie dwa różne światy. Wnętrze starego Qashqai'a już mocno nie nadąża i moim zdaniem źle znosi upływ czasu. Nowe idealnie wpasowuje się we współczesne trendy i wydaje mi się, że po prostu będzie starzeć się nieco wolniej, choć to oczywiście tylko i wyłącznie moje zdanie. W każdym razie jest dobrze, a dodatkowo wszechobecne poziome linie sprawiają, że wnętrze jest dużo bardziej przestronne i takie mniej przytłaczające. A gdy już mówimy o przestrzeni, no to przejdźmy do wymiarów, bo nowy Qashqai na długość ma 4,4 metra, 2,1 metra na szerokość i na wysokość 1,59 m, więc jak widzicie, auto zmieniło się zarówno na długość, jak i szerokość. Wysokość pozostała bez zmian. No dobra, pora chyba przejść do tego, na co narzekają użytkownicy i sprawdzić, czy Nissan odrobił zadanie. Tutaj chciałbym poświęcić nieco więcej czasu, bo jak się okazuje, według opinii na Autocentrum, Nissan przy tym modelu miał trochę do poprawy. Wiele osób w komentarzach narzekało, że poprzednia generacja we wnętrzu robiła doskonałe pierwsze wrażenie, natomiast po kilku miesiącach wychodziła licha jakość wykonania. No to sprawdźmy, jak to wygląda w nowym Qashqaiu. Jeśli chodzi o użyte materiały, to na górze mięciutkie tworzywo, tutaj mięciutka skóra.
Tutaj mamy jakiś taki fajny plastik, tu już jest twardo, ale tu już jest skóra. Ten plastik jest, szczerze mówiąc, taki średnio ładny i wygląda dość tandetnie. No tu już mamy rzeczywiście twardo. Więc ogólnie rzecz ujmując, to wszystko wygląda naprawdę ciekawie. Moim zdaniem dużo bardziej ciekawie niż w poprzedniej generacji. Rzeczywiście jest tutaj dużo bardziej nowocześnie. Natomiast najważniejsze jest to, jak to jest wykonane wszystko. A więc tak, ten punkt tutaj rusza się, no ale póki co nie wydaje żadnych dźwięków. Tablet też się rusza, ale też póki co żadnych dźwięków. Wydaje się to spasowane naprawdę nieźle. Tunel, no tu już jest naprawdę skała. Jeśli chodzi o drzwi, dwoma rękami deczko się odkształcają, ale jest cicho. Szczerze Wam powiem, że naprawdę pod tym względem, przynajmniej moim zdaniem, Nissan odrobił lekcję i to bardzo dobrze, bo wszystko zdaje się robić wrażenie naprawdę trwałego i fajnie spasowanego. Jest dobrze. Narzekaliście również na brak nawiewów z tyłu. Proszę bardzo, w nowym Qashqaiu nawiewy są. Lekcja odrobiona. A gdy już jesteśmy przy nawiewach, to wiele osób narzekało w opiniach na klimatyzację, na jakość rozprowadzenia powietrza, na w ogóle jej działanie, że ustawienie optymalnej temperatury to jest jakiś kosmos. W nowym Qashqaiu tego nie ma. Jeżdżę tym samochodem prawie tydzień i nie spotkałem się z tym problemem. Rzeczywiście ustawienie konkretnej wartości na panelu klimatyzacji powoduje, że auto od razu reaguje, ale reaguje w prawie niezauważalny sposób. Nie ma tutaj żadnego zbyt mocnego dmuchania, zbyt słabego dmuchania, jakiegoś parowania samochodu, nic. Samochód ustawia temperaturę taką, jaka powinna być i rzeczywiście tą temperaturę utrzymuje. Więc w nowym Qashqaiu o jakichś zabawach klimatyzacją nie ma mowy. Moim zdaniem lekcja odrobiona. Kolejną rzeczą, na którą narzekaliście, to ilość miejsca w środku, zarówno dla kierowcy, jak i dla pasażerów z tyłu. Do tyłu za chwilę przejdziemy, na razie skupmy się na przodzie. I powiem Wam, że tutaj też moim zdaniem jest lepiej. Być może dlatego, że inaczej jest ukształtowana ta deska rozdzielcza. Nie ma tego takiego łuku tutaj, który być może wadził Wam właśnie o kolana. Tutaj jest to bardziej wszystko zrobione w takich pionowych i poziomych liniach, więc automatycznie też jest nieco więcej przestrzeni i ja naprawdę nie mam na co tutaj narzekać. Mam 183 cm wzrostu, bez problemu się mieszczę przy optymalnym ustawieniu fotela i ja nie czuję tutaj żadnego dyskomfortu, więc po raz kolejny lekcja odrobiona. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, to ja naprawdę nie mam na co narzekać, bo mam miejsce zarówno przed kolanami, jak i nad głową. Tutaj trzy palce wolnej przestrzeni, pomimo tego, że mamy tutaj dość sporych rozmiarów okno dachowe. Jedyne co, to dość słabo podpiera mi tutaj uda kanapa. Natomiast wy narzekaliście na to, że wsadzając fotelik do poprzedniej generacji, czy nosidełko, dziecko kopało nogami po fotelu przed sobą. No i powiem Wam szczerze, tak obiektywnie, że jeśli miałbym rzeczywiście tutaj fotelik wsadzić, to tak odczucie jest takie, że rzeczywiście nadal to będzie się działo i dziecko nadal będzie kopało po tym fotelu. Natomiast z drugiej strony pokażcie mi innych rozmiarów crossovera z tego segmentu, który sobie poradzi z tym lepiej. Wydaje mi się, że po prostu, żeby tego uniknąć, to musicie albo przesunąć fotel pasażera dużo bliżej i wtedy rzeczywiście to nie będzie miało miejsca, albo po prostu kupić większe auto. Kolejna niezbyt dobra rzecz w poprzedniej generacji Qashqaia to ergonomia użytkowania i ilość schowków w środku. I powiem Wam tak, w nowym Qashqaiu ergonomia moim zdaniem została bardzo poprawiona, bo wszystko jest na swoim miejscu i co najlepsze, wszystko to, co chcę, aby było fizyczne, jest fizyczne. Podgłośnianie radia, zmiana temperatury, podgrzewanie przedniej szyby, podgrzewanie kierownicy, cały panel klimatyzacji jest fizyczny, co jest doskonałe, a cała reszta została przeniesiona do ekranu, który ma nowy system i który już użytkuje się naprawdę dużo lepiej, dużo bardziej intuicyjnie. Tutaj, no moim zdaniem, naprawdę ocena na 6, poprawa bardzo wysoka. Natomiast jeśli chodzi o schowki, to rzeczywiście nie ma się Qashqai czym zbytnio pochwalić, bo macie tutaj schowek przed pasażerem, który jest dość mały. Jest tutaj ładowarka, półeczka z ładowarką na telefon, dwa uchwyty na kubki, podłokietnik, który też nie jest zbyt dużych rozmiarów i kieszenie w drzwiach, które również nie są zbyt dużych rozmiarów. Więc powiem tak, dodatkowych schowków nie ma żadnych, schowki są standardowe, natomiast ich wielkość, no, mogłaby być jeszcze do poprawy. Ostatnia rzecz, na którą tak naprawdę bardzo dużo osób narzekało w poprzedniej generacji, to manualna skrzynia biegów. Ja tutaj się do tego bezpośrednio nie odniosę, bo w testówce mam automat, ale pamiętam, że na prezentacji nowego Qashqaia jeździłem ze skrzynią manualną i pamiętam, że była mocna poprawa. Tam ta skrzynia chodziła dość precyzyjnie, mechanicznie, nie miała nic wspólnego, jak to ktoś określił w komentarzu, z mieszaniem kijem w wiadrze z masłem. Było naprawdę nieźle. Natomiast to nie zmienia faktu, że warto się przejechać nowym Qashqaiem i poprzednim Qashqaiem, ale zrobimy to nieco inaczej. Z racji tego, że mogliście już poznać moje wrażenia z jazdy nowym Qashqaiem, oglądając film z premiery tego auta, jeśli tego nie widzieliście, to zapraszam Was do obejrzenia filmu, pojawił się on właśnie w prawym górnym rogu ekranu. Natomiast dzisiaj stwierdziłem, że nie będę powielał tych informacji, a większą wartością dla Was będzie poznanie odczuć osoby, która jeździ właśnie poprzednim Qashqaiem, czyli Krzysztofa. Nie przedłużajmy, ruszajmy i niech zderzą się nasze odczucia.
No i tak, za kierownicą Krzysztof, użytkownik tej wcześniejszej wersji, poprzedniej generacji Qashqai'a.
Dzień dobry.
No i tak, różnica między twoim a tym to jest raptem 20 koni mechanicznych. Niecałe 20 koni mechanicznych, bo tak naprawdę 18 koni mechanicznych. No i tu jest automat, ty masz manual. Powiedz mi, jakie masz pierwsze swoje wrażenia, bo już, no przyznamy się szczerze, nie pierwszy raz wsiadłeś do tego auta, w sensie dzisiaj. Już trochę nim pojeździłeś.
Tak, tak. Ale dzisiaj odczułem no, przewagę tej wersji nad wersją, którą ja posiadam, czyli Qashqai'a z 2019 roku. To auto sprawia wrażenie większego, dłuższego, jest dużo więcej miejsca za kierownicą. Jest to wszystko ładniej tutaj spasowane w środku. Pewnie Państwu będziesz pokazywał co i jak.
Tak, to już.
Więc fajnie to wszystko wygląda. Mam wrażenie, że jest to poukładane subtelniej i subtelniej wszystko się zachowuje. To znaczy mam na myśli to, że jakoś na przykład jak najeżdżam na linię, no to ten automat daje tak delikatnie znak, że najechałem na tę linię, a nie jest tak głośno jak w tej mojej wersji. Co do silnika, bo o silniku jakby tam mówiłeś, no jest fajnie, żwawo, na pewno czuję te, ile? 18 koni więcej, tak?
Tak, 18 koni, to jest dokładnie 18 koni więcej.
Tak, to zdecydowanie czuję, że to jest więcej tych koni pod maską. Jak naciskam na pedał gazu, no to samochód reaguje, no i jedzie. Chociaż u siebie ja mam silnik 1.3, 140 koni. Też jakby nie narzekam w takim codziennym, normalnym użytkowaniu na brak jakiejś mocy. Nawet jak jadę gdzieś tam w trasę na autostradzie, też jakby nigdy nie czułem, że brakuje mi tych koni mechanicznych, więc jakoś specjalnie na to nie narzekałem. Ale tu jest fajnie, jest ten samochód taki żwawszy i taki bardziej posłuszny. O, nie wiem, czy tak można powiedzieć. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Tak, można powiedzieć, natomiast podejrzewam, że to też wpływa na to trochę to, że mamy tu po pierwsze zupełnie nową płytę podłogową CMF, do tego mamy nową, ten samochód został na nowo stworzony pod kątem całej konstrukcji, bo konstrukcja jest aluminiowa.
<laughs>
Samochód, <laughs> no tu jest trochę chwyt marketingowy Nissana, bo samochód jest o 60 kg lżejszy, ale tak naprawdę nikt nie mówi o tym nigdzie, że tak tu chodzi o samą właśnie tą konstrukcję. W sensie sama konstrukcja samochodu jest 60 kg lżejsza, natomiast samo auto jest 20 kg cięższe od poprzedniej generacji.
Mhm.
Czyli mamy lżejszą konstrukcję, ale cięższe auto ogólnie.
Cięższe auto.
No wiadomo, tutaj dochodzą jeszcze masę innych systemów. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że Przez to, że właśnie zastosował tutaj Nissan nową konstrukcję, auto ma być o 48% sztywniejsze od poprzedniej generacji. To po pierwsze, co pewnie czuć na zakrętach i właśnie to jest to, o czym mówisz, że samochód jest taki bardziej posłuszny.
Zdecydowanie.
No i druga sprawa jest taka, że możemy przejść nawet dalej, bo chodzi o zawieszenie. Tutaj też zostało zawieszenie poprawione w ten sposób, że właśnie przez to, że jest ta sztywniejsza konstrukcja, to zawieszenie dużo lepiej może reagować tak naprawdę na same nierówności na drodze, dużo bardziej je wybierać, niż tak naprawdę niwelować właśnie te przechyły z tej konstrukcji.
I mam takie odczucie ja, że jadę czymś zdecydowanie większym niż moim samochodem. Ten samochód chyba nie jest jakoś tam specjalnie większy, chociaż jak mówiłeś, trochę jest.
On urósł, w każdym aspekcie deczko urósł, natomiast to też wpływa pewnie troszkę to wnętrze. Przesiadając się do nowego Qashqaia, ja osobiście mam odczucie, jakbym przeskoczył trochę klasę wyżej. W sensie siedzę w samochodzie niby tym samym, w sensie tym samym modelu, ale mam wrażenie, że gdzieś Qashqai trochę wyżej podskoczył właśnie w takim samym odczuciu jazdy.
Mhm.
I myślę, że to też trochę na to wpływa, że masz wrażenie, że jeździsz większym autem, bo tu jest po prostu więcej przestrzeni. Lepiej jest to rozwiązane.
Dla mnie niestety, ale tak jest rzeczywiście. Albo stety, bo...
No wiesz, no, 2 lata masz samochód, może pora już wymieniać, ale jeszcze na werdykt poczekamy, dopiero werdykt będzie za chwilę w filmie.
Mhm. Pomyśleć.
Natomiast jakbyś podsumował właśnie jazdę tym samochodem? Trzeba powiedzieć jedno, że Krzysztof miał do czynienia z paroma Qashqaiami już w swoim życiu. Pomimo tego, że pierwszego kupił w 2019 roku, to już jeździłeś...
Tak, i w tym 2019 roku przez 2 miesiące jeździłem trzema, to znaczy dieslem 1.5, benzyną 1.3, ale w automacie 160-konną i benzyną tą, którą ja mam, czyli 140-konnym samochodem. No i muszę powiedzieć, że gdyby wtedy wystarczyło mi pieniędzy, albo gdybym chciał dopłacić, to zdecydowanie zdecydowałbym się na automat, bo bardzo fajnie ten automat nawet w tej poprzedniej generacji Qashqaia działał. Ale to generalnie też moje jakby takie odczucie, bo zdecydowanie super fajnie działa ta skrzynia, fajnie jest to wszystko zestrojone.
Mhm. Przede wszystkim działa tak, jak moim zdaniem powinno działać w tym samochodzie, a mianowicie działa bardzo, ale to bardzo płynnie.
Płynnie, tak, to zdecydowanie.
I tu nie ma mowy o jakimkolwiek szarpnięciu skrzyni biegów, o jakimkolwiek zawahaniu. To wszystko działa tak, jak spodziewasz się po tego typu aucie, tak? Nie chciałbym tej skrzyni mieć, nie wiem, w Golfie R,
Mhm.
Ale w Qashqaiu ona jest taka, jaka powinna być.
Tak.
Takie jest moje zdanie, bo to nie jest... Kto tu będzie włączał tryb sport? Tak naprawdę. Kto tym samochodem będzie chciał jeździć bardzo sportowo?
No pewnie ze dwa razy ktoś tam sobie, żeby spróbować, włączy. Ale masz rację, to jest skrzynia, która chyba nie absorbuje uwagi.
Pewnie...
W sensie takim, że nie myślę o tym, że zmieniam biegi. No i to jest cudowna sprawa i teraz będzie znowu mi ciężko wsiąść tam za kierownicę mojego manualnego.
No to jak już mówimy o twoim samochodzie, to po prostu się do niego przesiądźmy.
Dobrze.
Puścimy, żeby mi...
No widzisz, jak ładnie ci poszło.
A, dokładnie. Śmiejemy się, bo wsiadając do samochodu Krzyśka od razu mi się przypomniało, jak jeździło się poprzednim Qashqaiem, bo od razu auto mi zgasło. I rzeczywiście trzeba się przyzwyczaić do tej skrzyni biegów, która, znaczy przede wszystkim do sprzęgła, które jest wymagającym sprzęgłem. O, może tak bym to określił. Nie jest nie do nauczenia, bo tobie już nie gaśnie samochód, ale no trzeba się do tego przyzwyczaić.
Tak.
No i jeszcze skrzynia biegów, bo wiele osób właśnie na tą skrzynię narzekało. I szczerze mówiąc, tą opinią <laughs> Autocentrum, że jest trochę jak mieszanie kijem w wiadrze z masłem, no tutaj się z tym trochę nie zgodzę, bo czuć mechaniczność tej skrzyni, natomiast moim zdaniem lewarek jest nieco zbyt wysoki, a skok lewarka jest dość krótki, przez co specyficznie się nią, jakby ona była nieco niżej, to myślę, że byłaby dużo bardziej precyzyjna.
Ładne.
O, może w ten sposób.
Ale łokieć by ci, ręka by ci opadała, bo wtedy miałbyś niżej. Jest dopasowana po prostu, mam wrażenie, do podłokietnika.
No tak. No tak, trochę tak.
Tak to sobie tłumaczę.
Trochę tak. Druga rzecz, którą zauważyłem, to na pewno wyżej się siedzi. Tutaj jest poprowadzona deska rozdzielcza dużo niżej niż w nowym Qashqaiu. W tym nowym Qashqaiu rzeczywiście to też potwierdza to, o czym ty mówiłeś, że czujesz się, że ten samochód jest większy. Może właśnie dlatego, że siedzi się nieco niżej, choć dobrze zwróciłeś uwagę, że znowu pomimo tego, że tam się siedzi niżej, to tutaj jest gorsza widoczność.
Mhm, tak.
Że to auto jest dużo bardziej zabudowane i rzeczywiście te słupki D i E to one są mega,
No właśnie. Tak. Sprawiają wrażenie szerokich, takich bardzo szerokich.
mega szerokie i rzeczywiście tam jest dość dużo zasłania. Ale tak, jeśli chodzi o samo prowadzenie, no czuć ten skok generacji jednak. Czuć, że tamten samochód rzeczywiście jest nieco bardziej sztywny, jest taki zwarty. Tu się siedzi wyżej i ten samochód jednak dużo mniej prowokuje cię do tego, żeby jednak szybciej pokonać zakręt. Mam takie wrażenie. Jest takim po prostu <laughs> takim crossoverem, który ma cię dostarczyć z punktu A do punktu B.
I ja je podzielam.
Jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomnieliśmy w poprzednim Qashqaiu, a zauważyłem też ją tutaj. Układ kierowniczy. Bo nie wiem, czy zauważyłeś, że tamten układ kierowniczy jest dużo bardziej precyzyjny.
Mhm.
Ze względu na to, że ten ma przełożenie 19 do 1.
A nowy Qashqai ma 14,7 do 1. Co powoduje, że rzeczywiście w zakręcie, chociażby nawet przy takim zakręcie, czuć, że tamtą kierownicą wystarczy pokręcić dużo mniej niż w tym przypadku. No i tamten jest taki mniej trochę gumowy. Czuć tą bezpośredniość w tamtym układzie.
Mniej się buja, tak, to też zauważyłem.
W układzie kierowniczym tutaj rzeczywiście ta precyzja
Jest trochę gorsza.
jest, ale żebym nazwał może inaczej. Wiem, że koła skręcają. O, może tak.
Chociaż żeby tutaj obronić trochę tego mojego Qashqaia, to powiem, że mi się całkiem fajnie jeździ tym samochodem.
O, załatwiej.
Nie czuję jakichś tam mankamentów czy dyskomfortu jakiegokolwiek. No jeździ się fajnie tym samochodem. Aczkolwiek w porównaniu takim bezpośrednim...
Druga sprawa, ty masz zadbany ten samochód i to widać na pierwszy rzut oka, że jak się wsiądzie do tego samochodu, to czuć, że ktoś o niego dba.
Dziękuję.
Auto ma 41 tysięcy przebiegu, ale czuć, że po prostu jest dbany o samochód i to też nawet po zawieszeniu. No, dobrze się złożyło, że przyjechałeś, bo przynajmniej widać porównanie nowego auta z autem, które jest
Już używane, już ponad dwuletnie.
używane, ale ciągle jak nowe. O, może tak.
Qashqaiem jeździ mi się bardzo fajnie tej poprzedniej generacji, natomiast zwróciłbym uwagę na kilka rzeczy estetycznych. Po pierwsze, mnie bardzo denerwowało w nowym samochodzie, bo kupiłem to auto jako nowe, pokrycie siedzeń, to takie materiałowe. Ja nie mam skórzanych siedzeń, mam materiałowe siedzenia, one są ogrzewane, ale ten materiał często się marszczy i wiem, że to nie tylko mój egzemplarz ma taki problem, tylko piszą ludzie gdzieś tam na forach internetowych, że często to występuje. Mi serwis Nissana wymienił to bez problemu, ale widzę, że problem znowu się pojawia, więc znowu pewnie będę gościł w serwisie, no mam nadzieję, że coś z tym zrobią. Druga rzecz to dziwny dźwięk w zimę. Po pierwsze w pedale sprzęgła, ja mam manualną skrzynię biegów, więc jak wciskam sprzęgło, jak jest zimno, no to potrafi ten pedał skrzypieć. Wymieniali jakąś tam część, jakąś tulejkę, nie wiem dokładnie, bo nie znam się na tym. Natomiast wymienili to w serwisie, tej zimy znowu się to powtarza, mam nadzieję, że znowu wymienią i będzie w porządku. Podobnie rzecz się ma z kierownicą, jak jest zimno, jak się kręci tą kierownicą w lewo czy też w prawo dosyć szybko, no to jest taki dziwny, niezbyt głośny, ale przeszkadzający mimo wszystko dźwięk, który w nowym samochodzie nie powinien się jakby tutaj pojawiać. Z tym, że tak jak mówię, no wszystkie rzeczy, które zgłaszam do serwisu, to są rzeczy bardziej estetyczne i one są rozwiązywane bez najmniejszego problemu. Kupując Qashqaia najpierw zdecydowałem się, ja kupowałem samochód w 2019 roku, najpierw zdecydowałem się na wyprzedaż rocznika i wybrałem Qashqaia z silnikiem diesla 1.5, tam chyba jest 110 albo 115 koni, nie pamiętam dokładnie.
Kupiłem ten samochód, ale w dniu odbioru okazało się, że już podczas pierwszej podróży, dokładnie w dzień odbioru, zapaliła mi się kontrolka AdBlue. Myślałem, że wystarczy dolać tego płynu i jakby problem się skończy. Myślałem, że to w ogóle nie jest żaden problem. Natomiast okazało się, że po dotankowaniu tego AdBlue ta kontrolka dalej świeciła. Mało tego, zaświecił się czek, więc zgłosiłem to do serwisu. Nissan świetnie to załatwił, dostałem od razu samochód zastępczy. Później dostałem drugie auto zastępcze, bo nie rozwiązano tego problemu od ręki, że tak powiem. Jeździłem Nissanem Qashqaiem 160-konnym, ale w wersji z automatem przez kilka tygodni. Nissan naprawiał tego mojego diesla, którego kupiłem. Ostatecznie dali mi do wyboru kilka rozwiązań. No i wybrałem tego tutaj białego benzyniaka 1.3 140-konnego, więc to taka historia. Musiałbym pewnie trochę dłużej pojeździć tą nową generacją, natomiast to, co jest takie zauważalne od razu, to to, że w tym samochodzie nowym jest więcej przestrzeni, więc to od razu duży plus. Samochód sprawia wrażenie lepiej wykonanego, chociaż u mnie na jakość wykonania też nie narzekam, tam nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, jest wszystko w porządku, fajnie spasowane. Natomiast w tym nowym wygląda po pierwsze wszystko jakoś tak nowocześnie i widać, że to jest odświeżone, że to jest fajne i też robione pod kierowcę. Te rzeczy, które były fajne w poprzedniej generacji Qashqai'a, takie jak na przykład cały ten system inforozrywki, mam wrażenie, że zostały po prostu poprawione, działają jeszcze, jeszcze fajniej, jeszcze płynniej, albo wręcz płynnie po prostu. No i jest dużo takich rzeczy, które mi się tam spodobało.
Po pierwszych jazdach tym modelem na prezentacji powiedziałem, że najnowszy Qashqai naprawdę zrobił ogromny przeskok w porównaniu do poprzedniej generacji, a do tego wreszcie moim zdaniem jest jakiś i ma swój charakter. Po tym teście tylko się w tym utwierdziłem. Jest jednak pewien problem, bo wraz z ogromnym rozwojem tego modelu mocno rozwinęła się również cena. Za nowego Qashqai'a trzeba wyłożyć minimum 110 200 zł za podstawową wersję. Kiedy będziecie chcieli mieć naprawdę fajnie wyposażony ten samochód, to czeka Was wydatek w okolicach 150, a nawet 170 tysięcy złotych. I to niestety dla mnie jest nie do zaakceptowania. Ciekaw jestem, co Wy o tym sądzicie. Czekam na Wasze komentarze i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!